Tego jeszcze gorąco pożałujecie, bo jeszcze raz nie dam się nabrać. Jak zauważyłyście, posiadam wszystkie supermoce i na pewno ich się nie pozbędę, ale dobrze wam tak. I jestem z was najsilniejsza. O nie, ona kompletnie zwariowała. Co my mamy zrobić? No to też walczmy przeciwko niej. Do zobaczenia i nie ważcie znowu pytać o wasze moce, bo je znowu posiadacie. Ale nie zapomnijcie, że ja supermoce też posiadam. Nie chcę tu być w waszym towarzystwie. I co, udało się? A co myślicie? Było tak dokładnie jak wtedy. Chciały mnie do jeziora wrzucić. Znowu. Nie, nie wierzę. A jednak tak było. Czekajcie, aż przyjdą. Mów, mów, co się stało? Nie, poczekajmy, aż przyjdą. Niech one wszystko opowiedzą. Co zaszło nad jeziorem? Obiecałyście coś. Myślałem, że chciałyście być miłe dla młodszej siostry. Tak, obiecałyśmy to i chciałyśmy tej obietnicy dotrzymać. Ale Krysi wpadła na pomysł, żeby jej żart zrobić. Żart, że niby dalej złe jesteśmy. Ale jak zaczęłyśmy ten żart robić, to Aurelia myślała, że tak jest naprawdę, że jesteśmy złe. Aha, nagle to żart był. Tak? Dopiero co przed chwilą Krysi coś innego powiedziała, że dobrze byłoby mnie do jeziora wrzucić. Tak, bo się przejęzyczyłam. Nie wierzę w ani jedno słowo. Nie, Aurelia, przyrzekam, to miał być tylko żart. Specjalnie tak mówisz, bo się boicie, że ja dalej 4 moce posiadam. Jak to? Ty dalej masz te moce? Oddałaś im moce i pomimo wszystko dalej je posiadasz? Tak, na szczęście, bo na pewno w jeziorze się utopiła. Wow, jak to jest możliwe? Ty chyba jesteś kimś wyjątkowym. Tak, na pewno jestem przekonany. Czyli jednoczysz wszystkie moce razem. Na to wygląda. Najważniejsze, że już ich się bać nie muszę, bo jak znowu mi coś zrobią, to tego gorzko pożałują. Ach, jak dobrze, że ta sprawa się wyjaśniła. A teraz chodźcie, ugotowałam coś dobrego. Chcecie wiedzieć co? Nie mam pojęcia. <laughs> Hot dogi. Hurra, kocham hot dogi. Ja też. A ja dopiero.
Może w grę zagramy, co? Bo trochę nudno mi się robi. Tak, zagrajmy, a w co? A może pokręcimy butelką? I ten, na kogo szyjka pokaże, musi jakiś czar zrobić. Ale Aurelia musi koniecznie z nami zagrać. Tak, proszę. Naprawdę chcecie? Tak, siostrzyczko. Poza tym już tu z nami siedzisz. Tak, po prostu chcemy się bawić z tobą. Aż przyjemnie patrzeć. Może się pogodzą i będą się zawsze razem bawić. Cudownie by było. W domu panuje taka wspaniała atmosfera. Oby na zawsze. Tak, oby. Poza tym już chyba nie musimy się martwić, że źle traktują Aurelię. Ach, tak. Wszyscy mnie nienawidzą. Nikt mnie nie lubi, ale ja im jeszcze pokażę. Mam formułę superbohatera, bo jak to się uda, to też będę superbohaterką. I wszyscy w końcu będą mnie uwielbiać. To musi się tylko udać. O, co się ze mną dzieje? Ale przecież tak nie chciałam. Nie rozumiem, co się dzieje. Muszę natychmiast ten drugi trunek wypić.
O nie, jest mi niedobrze. O, ale dlaczego tak jest? O nie, czuję nienawiść. Tak nie chciałam, nie. Tak, muszę wypić ten ostatni trunek. Mam nadzieję, że mi szczęście przyniesie. Proszę, proszę. O, bardzo dziwnie się czuję. Wydaje mi się, że posiadam jakąś moc. <laughs> Zaraz ją wypróbuję. Czuję wielką moc. A do tego gniew. Ach, dlaczego czuję taką nienawiść? Chciałam być superbohaterką. <laughs> Nieważne, jak będą się mnie bali, to też się sławna zrobię. <laughs> O, tak, dokładnie tak. W ten sposób i z taką mocą mogę zadziałać. Okej, party może się zaczynać. Ale stop, czegoś brakuje. <laughs> Teraz dobrze wyglądam. Pomyślę, gdzie tu w pobliżu najwięcej ludzi się zbiera? A, wiem, w pobliżu jest dworzec. Właśnie tam zacznę działać. <laughs> Szybko, szybko proszę ruszać. Tu jest jakaś złoczyńca. Co, złoczyńca? Czy my w jakimś filmie jesteśmy? Proszę nam wierzyć, ona ma supermoce. Dopiero co ludzi z poczekalni zdmuchnęła. W takie coś na pewno nie wierzę. Ratunku, ratunku, pomocy! Boję się, boję się! Moment, słyszę krzyki. Muszę to sprawdzić. Nie, nie, proszę, pomocy! Pomocy! Proszę z tym skończyć. O nie, nikt mnie nie zatrzyma.
Policja! Stop! Proszę natychmiast przyjechać. Wszędzie tu dym jest. Widocznie się na dworcu pali. Tam jest ogień. Znajduje się tu ponoć osoba, która wszystko niszczy. Jakaś dziwna kobieta.
Jesteśmy w drodze. Uwaga, uwaga, proszę unikać dworca. Prawdopodobnie jest tam akurat niebezpiecznie. Jakiś złoczyńca wszystko niszczy i atakuje ludzi. Świadkowie meldują, że złoczyńca posiada supermoce.
Co? Złoczyńca z supermocami? To bardzo niedobrze, że ten ktoś używa swoich supermocy, żeby niszczyć. O nie, to jest bardzo złe. Chcę tam jechać. Muszę tam być, pomóc. Stop, Aurelia, my też mamy supermoce. Z jedną złą osobą poradzę sobie sama. Ja tam idę. Tym razem ja jestem w kolejce. Czy to dla was w porządku? No dobrze, idź, pomagaj. Życzymy ci powodzenia. Stop! Nie mieszaj tych biednych ludzi w twoją grę. Chcesz się z kimś mierzyć? To zrób to z kimś, kto też posiada supermoce. Oho, już się boję. To wszystko tu robi się jeszcze bardziej interesujące. Wynocha! Wynoście się stąd, bo znalazłam kogoś, z kim mogę walczyć. Na co czekacie? Twój ogień nie ma szans, bo moje moce są silniejsze. <laughs> Twojego ognia się nie boję. O, proszę.
Informacje prosto z dworca. Złoczyńca dalej panuje nad dworcem i wszystko niszczy. Według najnowszych informacji ktoś próbował ją obezwładnić. Niestety ta osoba została nieprzytomna.
O nie, to Chrissy jest nieprzytomna. Z kim my mamy do czynienia? Teraz ja tam idę. Nie, Aurelia, idziemy ja i Little Blue. Aurelia, tak jest lepiej. To powodzenia. Dziękuję, będziemy potrzebować.
O, co ja widzę? Następne supermocą się znalazły.
Was? <coughs> Szybko załatwię.
Proszę bardzo.